Co ty wyprawiasz?
Nic nam nie zrobią.
Skąd wiesz?
Bo im nie kazano. Takie same miała Santos.
Ćwiczenie treningowe 341C w ramach projektu Oś Teropoda. Proszę zaczynać, dr Mannerlin.
Potwierdzam, doktorze Samuelson. Wypuścić cel? Teraz!
No dobrze, zobaczymy, kto dotrze pierwszy.
A cel zostaje oznaczony. Nowy nabytek tylko się przygląda. Zacznij kolejną fazę. Ciekawe, co się stanie, gdy nic nie będzie widziała.
Przyjąłem.
To jeszcze maluchy, a już są maszynami do zabijania.
Muszą wcześnie zaczynać.
Wyniki pewnie zainteresują doktora Wu.
Wu stoi za tym wszystkim?
No jasne, tylko ktoś, kto stworzył i Dominusa, i Scorpiosa Rexa, mógłby to zrobić.
Osobnik B9 okazał się bardziej utalentowany do celu jako pierwszy, a B7 był tuż za nim.
Rozpocznijmy fazę trzecią.